Po wprowadzeniu w Niemczech pełnego V A T u na srebro inwestycyjne w ubiegłym roku, obrót tym metalem spadł tam aż o siedemdziesiąt trzy procent. Od stycznia przyszłego roku to samo zamierza zrobić rząd w Polsce. Tymczasem srebro jest dla wielu inwestorów znacznie tańszą alternatywą względem złota. Szanowni politycy, opamiętajcie się. Skutki ubiegłorocznej decyzji Niemiec w sprawie V A T u na srebrze dobitnie pokazały, co należy zrobić, aby zniszczyć obrót tym metalem. Mamy więc świetną okazję nauczyć się czegoś na cudzych błędach. Tymczasem rząd w Polsce zamierza dokładnie ten błąd powielić. W tym miejscu aż prosi się o jeden ze słynnych cytatów Alberta Einsteina. Szaleństwem jest robić wciąż to samo i oczekiwać różnych rezultatów. Stanowisko w tej sprawie przed tygodniem zabrał Związek Przedsiębiorców i Pracodawców. Czytamy w nim, że we wrześniu do Sejmu, a następnie do Komisji Finansów Publicznych wpłynął rządowy projekt ustawy o zmianie ustawy o podatku od towarów i usług oraz niektórych innych ustaw. Ma on za zadanie dostosować przepisy ustawy o V A T do obecnego brzmienia niedawno znowelizowanej dyrektywy V A T. Związek Przedsiębiorców i Pracodawców, rozumiejąc argumenty ustawodawcy i nie odnosząc się szczegółowo do przedstawionej w uzasadnieniu do projektu ustawy argumentacji, pragnie zwrócić uwagę na potencjalnie niekorzystne efekty proponowanej regulacji dla rynku monet kolekcjonerskich i firm zajmujących się obrotem nimi. Kluczowa w tym kontekście jest treść artykułu sto dwadzieścia ustęp jedenaście ustawy o V A T, zgodnie z którym zostanie ograniczona możliwość stosowania procedury V A T marża. Pozwala ona na naliczenie podatku jedynie od różnicy między ceną zakupu a sprzedaży, względem importowanych dzieł sztuki, przedmiotów kolekcjonerskich lub antyków, w przypadku gdy import został objęty stawką osiem procent. Co warto zaznaczyć, ów zapis stanowi przykład tak zwanego gold platingu, czyli wyjścia przez ustawodawcę krajowego poza ramy dyrektywy poprzez wprowadzenie surowszych regulacji, niż wymaga tego prawo unijne. W tym przypadku dyrektywa V A T pozostawia państwom członkowskim swobodę uregulowania, w jaki sposób i w jakim zakresie powinien być stosowany wspomniany mechanizm. Zatem jeszcze raz, Polska ma w tym zakresie swobodę i rząd może zdecydować, czy zniszczyć rynek obrotu srebrem inwestycyjnym, z którego notabene płyną podatki, czy też pozostawić go dobrze działającego, jak ma to miejsce obecnie. Jak czytamy dalej, wymieniony sektor będzie z czasem oddziaływał na coraz większą liczbę Polaków. Choć obecnie ich gotowość do inwestowania pozostaje na dalece niezadowalającym poziomie. Według raportu grupy Essay z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku decyduje się na to tylko trzydzieści osiem procent naszych posiadających oszczędności rodaków, którzy stanowią z kolei zaledwie dwadzieścia dwa procent ogółu społeczeństwa, to jednocześnie obserwujemy rosnące zainteresowanie tą dziedziną. Jak pokazała opracowana przez Uniwersytet Ekonomiczny w Krakowie publikacja Polak Inwestor z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, w naszym kraju sukcesywnie zwiększa się liczba inwestorów indywidualnych. Wprowadzenie obowiązku naliczania V A T od całej ceny transakcji, a nie tylko od marży uzyskiwanej przez sprzedawców, zwiększy koszty dla kupujących i potencjalnie zmniejszy opłacalność inwestycji w monety.
Równolegle istnieje ryzyko, że inwestorzy, chcąc uniknąć nadmiernie wysokich opłat, zaczną nabywać monety poza oficjalnymi kanałami, czego następstwem będzie wzrost liczby transakcji nieopodatkowanych. Pouczający w tym kontekście może być przykład Niemiec, gdzie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku po podwyżce V A T poziom inwestycji rzeczowych, w tym w srebrne monety, spadł aż o siedemdziesiąt trzy procent. Reasumując, Związek Przedsiębiorców i Pracodawców zwraca uwagę na potencjalnie negatywne konsekwencje projektowanych regulacji dla polskiego rynku monet kolekcjonerskich, który do tej pory stanowił atrakcyjne miejsce lokowania kapitału dla coraz chętniej inwestujących Polaków. Wzrost kosztów transakcyjnych może doprowadzić do zmiany tego stanu rzeczy. Sprawę na LinkedIn nagłośnił także prezes Tavex Aleksander Pawlak, którego zapewne doskonale kojarzycie z naszych materiałów wideo. We wpisie czytamy, że obecne ustawodawstwo gwarantuje solidne wpływy podatkowe, osiem procent od całego importu i dwadzieścia trzy procent marży na monetach już znajdujących się w kraju, zniechęcając do obrotu w szarej strefie. Ponadto jakikolwiek eksport takich monet nie wiąże się ze zwrotem V A T. Faktury w procedurze V A T marża są pozbawione prawa do jakiegokolwiek zwrotu. Jest to szczególnie ważne również w kontekście przeciwdziałania praniu pieniędzy. Tylko legalny obrót realizowany u profesjonalnych dealerów jest gwarancją przestrzegania obowiązujących przepisów. Dowodzi tego przykład Niemiec, gdzie wprowadzenie tego rodzaju regulacji doprowadziło do spadku oficjalnego rynku o siedemdziesiąt trzy procent. Przeniesienie obrotu do szarej strefy będzie stanowić również zupełnie zbędne, dodatkowe wyzwanie dla służby celnej. Wprowadzenie pełnego V A T na monety kolekcjonerskie zachęci do przywożenia ich z innych krajów bez uiszczania obowiązujących zobowiązań skarbowych. Zachęcam również wszystkich w branży do udostępnienia tego stanowiska. Nowelizacja ustawy o podatku V A T jest dopiero w parlamencie, więc stąd ten bardzo głośny apel o refleksję. Przede wszystkim z troski o utrzymanie oficjalnego i legalnego kanału jako głównego miejsca obrotu monetami kolekcjonerskimi. Przed nami zatem kilka tygodni, w trakcie których trwały będą prace nad nowelizacją ustawy o podatku V A T. Biorąc pod uwagę przykład rynku niemieckiego, nasz rząd ma teraz świetną okazję, żeby pokazać, że można być mądrym także przed szkodą. Choć wątek srebra poruszyliśmy już w ubiegłym tygodniu, zachowanie jego ceny w kolejnych dniach od publikacji zachęca do rozwinięcia, które tym razem zrobimy już na cenach dolarowych. Okazuje się, że obszar dotychczasowych maksimów w rejonie trzydzieści dwa i pół dolara został właśnie w poprzedni piątek z hukiem rozbity. Na wykresie dziennym obszar ten zmienia więc swoje znaczenie z oporu na wsparcie i jeśli cena się do tego miejsca cofnie, będzie to kolejna okazja do potwierdzenia przez kupujących zmieniającego się kierunku. Przechodząc interwałem wyżej, przed nami jeszcze cztery sesje października. Zatem spójrzmy, co popyt ma szansę wywalczyć w ramach kształtu świecy miesięcznej. Gdyby zamknięcie wypadło w obszarze trzydziestu czterech dolarów, a przy takiej cenie przygotowywany był ten materiał, na wykresie widoczna byłaby ładna, wysoka świeca generująca wybicie po czteromiesięcznej korekcie i przy okazji stawiająca już kropkę nad i w zakresie opuszczenia górą całej, prowadzonej od dwa tysiące dwudziestego roku korekty.
Kolejne opory techniczne to rejon trzydziestu pięciu dolarów, który zaczął w okolicach środy sprawiać już pewne problemy. Dalej czterdzieści dwa dolary oraz obszar czterdzieści osiem czterdzieści dziewięć dolarów. Biorąc pod uwagę układ dołków z ostatnich lat, widać natomiast, że ruch na północ zaczyna coraz wyraźniej przyspieszać. Jeśli uważnie śledzicie nasz profil na X, być może trafiliście na wykres, który wrzucałem we wtorek, a był to liniowy wykres srebra w interwale rocznym. Innymi słowy, gdyby grudzień zakończył się na obecnych poziomach, zobaczylibyśmy nowe A T H w tej skali czasowej. Jak widzicie, materializuje się tutaj ogromnych rozmiarów filiżanka z uchem. Uchem, które przy okazji koryguje książkowo trzydzieści osiem procent poprzedzającego je ruchu wzrostowego na skali logarytmicznej. Jeśli teraz zobaczymy, jakie mogą być zasięgi wynikające z tejże formacji, te w perspektywie kolejnych lat prezentują się jak na załączonym obrazku. Swoją drogą, skoro już przy tego rzędu wartościach jesteśmy, w minionych dniach umieszczałem na naszym profilu na X symulację kupowania kontraktów na srebro na zamknięcie sesji nowojorskiej i ich sprzedawania na jej otwarciu. Ideą tej symulacji jest więc to, aby nie mieć ekspozycji na srebro w trakcie sesji nowojorskiej. Gdyby wykonywać takie działanie od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku i oczywiście pominąć kwestię prowizji transakcyjnych, obecnie cena uncji wynosiłaby niemal czterysta dolarów. Jeśli więc mieliście podejrzenia, że z nowojorskimi godzinami handlu jest coś nie tak, to ten wykres powinien je jednoznacznie rozwiewać. Coś jest bardzo nie tak. Warto podkreślić, że cały czas bardzo napięta sytuacja ma miejsce na poziomie pozycjonowania na kontraktach terminowych na srebro. Swap dealers, a więc głównie banki bulionowe, mają obecnie ponad trzydzieści osiem tysięcy krótkich kontraktów netto, a jest to stan na ubiegły wtorek. Zauważcie jednocześnie, że w ostatnich trzech odczytach, a więc gdy cena już rosła, ekspozycja nie była już dalej powiększana, co może być sygnałem, że jesteśmy blisko granicy, której przekroczenie mogłoby rozpocząć pogoń za pokrywaniem tejże ekspozycji, czyli tak zwany short squeeze. Swoją drogą, jeśli jesteście ciekawi najnowszego raportu Commitments of Traders na temat pozycjonowania, a szczególnie tego, jak banki bulionowe zachowały się w trakcie rozbicia trzydziestu dwóch i pół dolara sprzed paru dni, zerknijcie w weekend na nasz profil na X, gdzie wrzucę aktualizację tego raportu. Sytuacja na rynku srebra robi się więc dla tych instytucji bardzo newralgiczna, zwłaszcza jeśli dorzucić do tego kwestię ilości papierowego złota w relacji do fizycznego. Gdyby do kontraktów na COMEX dodać także wszelkie jednostki E T F-ów bez fizycznej replikacji oraz całej maści instrumentów pochodnych na srebro, to okaże się, że na każdą uncję fizycznego srebra przypada ponad czterysta uncji srebra papierowego bez pokrycia. I wszystko to ma miejsce w sytuacji, w której ten rok będzie czwartym z rzędu z ogromnym deficytem, przekraczającym dwieście milionów uncji. Gdyby natomiast ktoś z Was miał apetyt na nieco większe ryzyko, oparte na założeniu kontynuacji mocnego wzrostu cen srebra, ale i jednocześnie utrzymujących się w ryzach cenach energii, zerknijcie też na akcje producentów srebra, które śledzić możecie chociażby obserwując E T F o tickerze S I L.
Choć od początku roku może się on pochwalić około czterdziestoprocentowym wzrostem, to spójrzcie, jak wyceny spółek wydobywczych prezentują się na tle samego srebra, co najlepiej obrazuje ratio E T F-u S I L do srebra. Technicznie jesteśmy właśnie w miejscu, w którym akcje spółek wydobywczych mają prawo zacząć się rozpędzać, wyprzedzając i tak już mocno zmienne srebro. Kolejna ciekawostka na poziomie wykresów siły relatywnej to relacja akcji spółek wydobywczych srebra do indeksu spółek technologicznych w U S A. Zarówno licznik, jak i mianownik tego wskaźnika uznać możemy za inwestycję obarczoną ryzykiem sporej zmienności. Patrząc na tak sporządzony wykres, można sobie odpowiedzieć na pytanie, czy jeśli akceptuję wysokie ryzyko i chciałbym na takowe wyeksponować część swojego kapitału, to czy w perspektywie kolejnych lat większe szanse na sukces mają górnicy srebra, czy też amerykańskie spółki technologiczne. W tym miejscu zerknijmy jeszcze na wątek dolara amerykańskiego. Jak widzicie, ten systematycznie umacnia się w ostatnich tygodniach, co paradoksalnie zainicjowane zostało tuż po decyzji o pierwszej obniżce stóp procentowych przez Fed. Przy cenie trzy osiemdziesiąt pięć za dolara, gdzie powszechnie panowała opinia o nieuchronności kontynuacji spadku, wrzucałem na X zajawkę do wpisu na temat dużego podobieństwa do tego, co widać na wykresie akumulacyjnego modelu Wyckoffa, według którego to, co budowało się pod poziomem trzy dziewięćdziesiąt jeden, można było określić jako fazę spring, czyli jak kto woli zastawianie pułapki na grających na dalszy spadek dolara. Rezultatem tak wykonanego zwrotu jest teraz poważniejszy zwrot w kierunku przeciwnym. Jak jednak widzicie, umacniający się dolar wcale nie musi być przeszkodą w jednoczesnym wzroście dolarowych cen złota i srebra. Metale szlachetne dużo chętniej wypatrują na przykład perspektyw kierowania się realnych stóp procentowych w stronę ujemnych wartości, a zwłaszcza wypatrują dalszych spadków siły nabywczej dolara amerykańskiego. Kurs dolara względem innych walut to wypadkowa polityki monetarnej i sytuacji fiskalnej U S A, jak i kraju, którego walutę z dolarem porównujecie. W kontekście ostatnich wzrostów cen metali pamiętajcie tylko, że im bardziej rynek się rozpędza, tym bardziej narażony będzie na nagłe, czasem mocne korekty. Zmienność jest jak zawsze ceną ponadprzeciętnych zysków, jakie zaczęły się pojawiać w ostatnich miesiącach w sektorze metali szlachetnych. Mam jednak nadzieję, że rozwijający się trend skutecznie te ryzyka Wam rekompensuje. Jak zawsze będziemy Wam bardzo wdzięczni za wszelkie udostępnienia tego materiału znajomym. Jeśli nie ze względu na kwestie wykresowe, to przynajmniej wątek związany z V A T-em. Wszelkie komentarze i łapki są bardzo mile widziane, natomiast my widzimy się w kolejny piątek. Do zobaczenia.